Sąd szczególny 4. Czy święci i aniołowie sądzą z Chrystusem? Czy święci i aniołowie sądzą z Chrystusem? Tak, kilka razy jest to wyraźne słowo Ewangelii. W pewnym momencie jest nawet powiedziane: czy nie wiecie, że będziecie sądzić aniołów? Jakub i Jan poprosili więc Pana przez swoją matkę, aby usiadł po jego prawicy, aby móc z nim sądzić. Jego. Jezus im odpowiedział: nie waszą rzeczą jest wiedzieć, kogo wybrał Ojciec z całą swoją władzą. Oczywiście nie powinniśmy myśleć o tym procesie w indywidualnym wyroku, ostatnim wyroku, jak o procesie w sądach przysięgłych. Dzieje się inaczej. Fakt, że nasi sąsiedzi, aniołowie i ludzie, ukazują się z Chrystusem w godzinie śmierci, pozwala nam widzieć poprzez ich wrażliwe ciała tych, którzy umarli, poprzez ich chwalebne ciała dla Maryi Dziewicy i Chrystusa, bez przeszkód ich dusze, ich zasługi, co zrobili. A zatem widzenie ich to przede wszystkim źródło radości, są tak pełne dobroci, przebaczenia, miłosierdzia, ale jest też źródłem światła. Mianowicie poprzez działania, na przykład, naszej małej babci, która była bohaterska, bo po cichu pracowała nad wychowaniem swoich dzieci. Dzięki temu widzimy, jak czasami byliśmy samolubni, ponieważ nie dbaliśmy wystarczająco o nasze dzieci. Tak więc każda zasługa każdej osoby staje się miarą osądu dla nas samych. Chrystus mówi to wyraźnie w odniesieniu do mieszkańców Niniwy, tych, których ostrzegał Jonasz: twoje miasto zostanie zniszczone, jeśli się nie nawrócisz. Powiedział, że jego mieszkańcy cię osądzą. Dlaczego? Ponieważ masz o wiele więcej niż oni. Oni mieli tylko Jonasza, ty masz Chrystusa i jak go przyjmujesz? Widzimy więc, że w końcu każdy człowiek będzie dla każdego innego przedmiotem osądu w tym czy innym punkcie, ponieważ każdy człowiek, w tym czy innym punkcie, kiedy jest w raju, ma więcej zasług w porównaniu z nami. Oczywiście ten osąd nie jest potępiony, odbywa się z Chrystusem, ci ludzie, ci święci w niebie są naszymi orędownikami. Nie chcą zgasić dymiącego płomienia ani nas rozpaczać, ale po prostu być wierni temu, kim jesteśmy. I oczywiście, jeśli jesteśmy pokorni, rozpoznajemy własne ograniczenia. Dlatego zdarza się, że prostytutki, grzesznicy szybciej trafiają do raju niż my, którzy jesteśmy doskonali, w tym sensie, że są gotowi uznać, że są niczym, ponieważ w rzeczywistości wiele zgrzeszyły. Chociaż często ludzie, którzy zachowują się całkiem dobrze w swoim życiu, są zaskoczeni, widząc, jacy naprawdę są, w obliczu pojawienia się Chrystusa w towarzystwie świętych i aniołów.
Voilà pourquoi il arrive que les prostituées et les pécheurs sont plus rapidement au paradis que nous qui sommes.
Parfaits, en ce sens que ils sont disposés à reconnaître qu'ils ne sont rien, puisque de fait, ils ont beaucoup péché. Alors que souvent, les hommes qui se comportent assez bien dans leur vie sont surpris de constater ce qu'ils sont vraiment face à l'apparition du Christ accompagné des saints et des anges.